Hmm. Witam, witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek Puma siedem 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 w nagraniu Asphalt dziewięć. Jeżeli znudziło Ci się typowe strzelanie czy R P G, a chciałbyś zażyć mocnej adrenaliny, mam propozycję z Microsoftu dla Ciebie specjalnie, drogi kochany widzu, gdzie Mitsubishi, Porsche zamienię na gorsze oraz B M W i tym podobne pojazdy klasy od A poprzez D, E i tak dalej. Chciałbym Ci zaproponować, abyś sobie pobrał, nie obawiając się gwizdków, których serdecznie również pozdrawiam. Dziękuję za subskrypcję, komentarze, łapki w górę oraz kreatywne, konstruktywne oczywiście komentarze. W podziękowaniu osobie incognito za podarowania gry, gry którą no, notabene będziecie widzieć niebawem. I czemu w drodze wyjaśnienia mnie nie widzicie na live'ach. Z uwagi dwóch uwag. Po pierwsze, to jest migdał, który pani laryngolog dopiero <clears throat> po raz trzeci będzie mnie widzieć w przyszłym miesiącu piątego. Tak rozumieli, takie są terminy do specjalistów. To jest chyba najkrótszy termin, na który obecnie czekam. No i cóż, poza tym padło, padają mi od ponad dwóch miesięcy kończyny górne, czyli od łokcia, stawy łokciowe, stawy nadgarstkowe, stawy przedpalcowe w dłoni. No, dają ostro po pa, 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 pa. Zagrajmy sobie tym pojazdem. Tak naprawdę pod tym pojazdem jest jeszcze Mitsubishi. Nie wiem, czemu konfiguruje się razem z tym, no ale dobra. I o ile w tym y, Asfalcie dziewięć y, stabilność pojazdu idzie wyczaić y, pod palcami, to Kolejna gra, którą będę chciał wam zaproponować również, e, za darmo, jest grą a, również stricte wyścigową. Tą właśnie różnicą, że w tej grze mamy opcję wykolegować kolesia z jazdy. O, to właśnie było widać, że mnie też próbowali. Jak powiedziałem, o ile tutaj idzie pojazdem zapanować, to tam nie. Tam niestety nie. Ym, zakładam, że i właśnie nie wiem, czy Google Tłumacz mi dobrze a, przetłumaczyło, bo wiem, że w tych zadaniach mamy między innymi właśnie e, obrócenie pojazdem bo, e, w tak zwanym driftingu. Ok, next. Zaliczone. Oczywiście cały czas e, możemy tuningować Legends. I tutaj możemy zagrać rozgrywkę dziesięć. Ok. De facto, um, albo fakt faktem, kurczę blada granat, to znaczy padnij. Hmm, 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 hmm. Play. Okej. No ale niestety legendowych pojazdów nie mam, więc sobie e, nie pogram. Owszem, można je dokupić, no nie? W sensie finansowym, czyli gotówkę, no ale no niestety. Nie pogramy sobie, bo ja, że tak powiem, mikrowydatkami nie jadę. No i cóż tego, no. Play, ale nie. No nie puści mnie, nie? Puści mnie tym play.
Czyli yy, Mitsubishi. Damy radę Mitsubishi. Jak widzicie, w grze zazwyczaj mam nick związany z kanałem, więc dla tych, którzy e, próbują na Messengerze coś wyłuskać, to podpowiem wam tak, e, że ja mogę, ale muszę potwierdzić dane prywatne, a więc co za tym idzie, no, może się mnie pytać, ale ci mogę powiedzieć tak albo i nie. Ok? Dobra. <clears throat> Po prostu nie, po to pisałem na platformach od YouTube'a poprzez Facebooka, Discorda i inne, że Marek Puma, po to, żeby nie podawać. Aj, przykleiłem się. Po to, żeby właśnie nie pisać danych. Owszem, Google będą posiadać personalne, no z uwagi na to, że w przyszłości nie zamierzam mm, tylko i wyłącznie siedzieć o tej mopsowskiej, że tak powiem, rencie, no nie? No bo co tak naprawdę, no. Mopsowska renta to jest sześćset osiemdziesiąt złotych i dlatego e, jeszcze raz ukłon w stronę gwizdków, czyli osób, które w, e, jakby to powiedzieć, e, w ramach zazdrości, w ramach e, e, solidarności z prokuratorem, no chcą zabłysnąć, szukają dramy. No nie wiem jak to jeszcze, nie wiem jak to jeszcze nazwać, drodzy mili, bo to jest po prostu dla mnie, ja rozumiem, jakby ktoś notabene, o jak się rozwaliłem, a to niestety po wodzie, czyli będzie mnie zwalniało. Tutaj sobie nie, No i niestety to nie jest jakiś rekord. Bo to nie jest rekord. Aha, hamulce aż gorące. Dobra. Udało mi się. czterysta punktów. Next. O. Dobra. O. trzydzieści dwa. Hmm, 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 hmm. Dobra. To jeszcze za słaby pojazd. Tutaj możemy e, próbować. Good. No halo. Nie dało żadne otwarcie. No i ciskam, no i co? Mhm. Z tych rzeczy nic tutaj nie zrobię. Fly? O, renówka. Zobaczymy, jaką renówką się gra. Hmm, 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 czasówka. Ważne, żeby się nie przykleić do ściany, bo to wtedy jest, no, zgon. Jak się przykleisz do ściany.
Ale widzę, że tutaj... No niestety się przykleiłem do ściany. Ale nie wypadłem z trasy, to jest... No, nie będę najlepszy, bo będę piąty. Piąty to nie jest to, co bym chciał, no ale dobra. Next. Next. A tutaj jest. No, za oglądanie można zyskać sześćset. No to next. dwa tysiące next. Zdobyte. Track. Play. Czyli kolejny bilet do wykorzystania. Minuta czterdzieści. No, tradycyjnie. Tutaj mamy dwie. No, to się ładnie nie zmieściłem.
I jeszcze gorszy czas. No. Nie, dobra. To jeszcze zrobi za czas. Tak, tak. Tak. A N teraz tu jest to wyścig i oto. Um, powiedzmy, że zacznijmy od silnika. Tu już nie. Ale opony będą lepsze. I koniec. I jedziemy play. Kategoria C. O kurczę. Aj. No dobra.
A to co? No nie. Też ósmy. To nie jest najlepsze. No, gra mi się ściąga, no i nie, znaczy ściąga mi się, upgrade mi się ściąga. A przecież nie przerwę. Ale drugie miejsce to nie jest najgorzej. Drugie miejsce to nie jest najgorzej. Next. A więc ślicznie dziękując za subskrybowanie, łapkowanie, komentowanie, zapraszam na social media oraz podsumowując gry, obydwie są warte uwagi, warte, że tak powiem, adrenaliny. I ja uprzejmie proszę o konstruktywne, kreatywne komentarze, subskrybowanie, komentowanie i najczęściej wbijanie na Facebooka, tam mnie prędzej znajdziesz. Natomiast Discord ostatnio mnie straszył, że mi po prostu wymknie, że tak powiem, logowanie tam, a niech se biorą, mam to w nosie. Dziękuję wam jeszcze raz serdecznie za uwagę. Zapraszam serdecznie na kolejne odcinki. Bywajcie zdrowo.